Cześć, siemano, z tej strony DarkLuckiStar i dzisiaj robimy sobie kolejny odcinek na YouTube. Tak jest, kolejny opening. Mamy tutaj nową postać, Hu Tao. Yy, używa ona dzitki i oczywiście jest typu ogniowego. Bardzo by mi się przydało w sumie, bo nie mam jakiejś yy, pięciogwiazdkowej postaci, która ma ogień. Yy, no i co, jeżeli chodzi o ten banner, to bardzo fajny też jest Xingqiu, używam go, także Chongyun i Xiangling można było za darmo z jakiegoś zadania, z tego co pamiętam, dorwać, ale to tam mniejsza o to. Tak więc, yy, przy okazji chciałbym zaprosić oczywiście na streamki, które yy, są w, od piątku do niedzieli, najczęściej w godzinach popołudniowych koło siedemnastej. No i linki do moich mediów społecznościowych oczywiście znajdziecie yy, poniżej. Także myślę, że możemy zaczynać. Hmm, może najpierw troszeczkę pojedynczo sobie pootwieramy. Tak, oczywiście mały fail. Nie odpaliłem dźwięku, <laughs> ale wiadomo, pierwsze razy, pierwsze rzeczy. Muszą zdarzać się faile. Ciekaw jestem, czy uda się wydropić. Może tym razem jednak nie przyniesie mi szczęście, kurde. A jak mi wydropię, to powinienem, kurde, próbować jakieś, nie wiem, może wlotka, kurde, jakiegoś szczęścia. <laughs> Jakieś miliony próbować wygrać, jak wypadnie ta Hu Tao. Zobaczymy, zadyszkę. Jest coś tam fioletowego nam leci. Xiangling, okej. Konstelacje zawsze się przydadzą. Oczywiście te słabsze bronie to tam wiadomo, później do upgrade'ów polecą. Chyba się nie zdarzy żadna czterogwiazdkowa broń. O, Chongyun, bardzo fajnie. No, to możemy teraz troszeczkę pojedynczo otworzyć. Nic, na razie nic. Zobaczymy. Jeszcze trochę tych pirogramów nam zostało. Dalej nic. Ewidentnie, o, coś fioletowego leci, może jakaś broń. O kurde, tyle razy Xingqiu co już mi wypadł. Już drugi raz. Lecimy dalej, a może teraz zadyszkę otworzymy.
Znowu postać może? Oj, ten Xingqiu to się dzisiaj do mnie przylepi. <laughs> Dobrze, dobrze, będę miał konstelację, to potem będę nim żygał, <laughs> jak będzie wypadał mi z openingów. <laughs> O, no proszę, jakaś broń. O, Chongyun, fajnie, fajnie. Podoba mi się to. Ciekaw jestem tej broni, sobie zobaczę jeszcze. Hmm, chyba jakaś takie niespecjalna jest ta broń. Akurat się trafiła. Lecimy. No, chyba nie ci będzie z tej Hu Tao, kurde. A, szkoda. Mówię, z konstelacji będę i tak się cieszył. To jest w sumie taki baner dla mnie. Oj, ten Xingqiu. <laughs> No już parę razy, kurde, wypadł dzisiaj. I co, ostatni raz zady- zadyszkę? Czy po kolei może? Bo jeszcze tutaj w sumie mamy parę rzeczy do otworzenia. No dobra, lecimy zadyszkę i jolo. Zadyszkę wtedy otworzyłem, kurde, aj. No i niestety bez Hu Tao. Nie tym razem, panie DarkLuckiStar. <laughs> Ale może będzie cała konstelacja do <laughs> Xingqiu, jak się uda. Fajnie, znowu Xiangling. Zużyjemy sobie jeszcze te niebieskie kulki. Oczywiście to, co się nazbierało, to trzeba wydać. No teraz sobie pojedynczo jedną walniemy. Można napisać w komentarzach. Ludzki, następnym razem się uda. <laughs> No. Zobaczymy, może będzie szczęście, może jakieś kekinku może mi wypadnie. Albo Ktmona, albo Kiki. W sumie kekinku mogłoby mi wypaść. Albo jakaś broń. O, jakby jakaś broń mi wypadła. Mm-hmm. Coś fioletowego leci, albo różowego, jak to woli. <laughs> Broń jakaś, Rust. Ta broń jest chyba, do kogoś było dobra ta broń, tylko nie pamiętam do kogo. No to wszystko. To samo. To co tam wcześniej wypadało. Co to w ogóle daje? A tak procenta jak jest normalny, tak damage. Mm. Zobaczymy, zobaczymy. No i ostatnie dziewięć kuleczek zostało. No niestety, nie tym razem. Tym razem się nie udało. <laughs> Chociaż może tak nie do końca powinienem tak mówić, bo jeszcze w sumie osiem życzeń, tak? Ale już raczej wątpię, żeby coś wypadło ciekawego. Jak już nie wypada, to już raczej nie wypadnie. O, może jakaś broń? O, tej postaci jeszcze nie mam. Bido, fajnie. Coś nowego. No niestety. Ostatnie trzy życzenia. No, myślę, że i tak opening udany, bo ten baner naprawdę jest przyjemny, jeżeli chodzi o te postacie, kurde, które używam. Xingqiu i Chongyun także. O! O, jednak! Skyward Spine. No, no, MiHoYo, jeśli słyszycie, bardzo dziękuję. <laughs> A jednak, a jednak coś mi dali, kurde. No dobra, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i zapraszam oczywiście na następny odcinek. Bye bye, nara!